Siemka, tutaj znowu Voto. Pokażę wam taki, nie wiem, czy to jak to ująć, trik, bug w grze, nie mam pojęcia. Może możliwe, że tak parę osób na to po prostu gra. Weźmiemy szyk bestii. Otworzę ekwipunek. Kartę. Jak trzymacie ekwipunek taką, jest dobrze. Macie wszystko idealnie zrobione. Jeśli natomiast dacie ekwipunek tak o, macie źle. Zobaczcie sobie na atak fizyczny. 8989. Ja go umieszczę poprawnie. 9000. No, prawie 10 000 z zbroją. Bo to jest ogromna różnica. 1000 DPS, chociaż to plus 20. Muszę zobaczyć. <coughs> Jak ktoś gra, może grał, że ma odwrotnie klata, broń, a to ma w plecy DPS. Nie wiem, czy to komuś pomoże, ale kto wie. To dzięki za obejrzenie, do następnego razu. Cześć!